Rozwój duchowy, kochani, to nie siedzenie w książkach i czytanie o przeżyciach i doświadczeniach innych ludzi. Jak zrobili karierę, jak dochodzili do tego, co mają, jak wyglądała ich droga, aby znaleźć się w miejscu, w którym są, i najpierw poznanie tego, a potem pójście w ich ślady, naśladowanie, powielanie, robienie to, co oni i jak oni. To nie tak. To nie o to chodzi w rozwoju duchowym. Jeszcze nikt nie doświadczył oświecenia duszy poprzez przeżycia innych ludzi. Rozwój duchowy to nie oglądanie filmów, audycji i stawanie się bohaterem na wzór kogoś, kogo oglądamy. To nie o to chodzi w naszym rozwoju świadomości. I jeszcze nikt nie oświecił swojej duszy, żyjąc tak, jak żył jego mistrz czy nauczyciel, naśladując, powielając jego ścieżkę, jego drogę. Prawdziwy rozwój duchowy przynoszący Coraz głębsze poczucie zjednoczenia ze źródłem, zwanego oświeceniem, czy uduchowieniem, czy na koniec w niebo wstąpieniem, to, kochani, przeżywanie własnej ścieżki. To wejście na swoją ścieżkę duchową. To wejście na swoją drogę, którą każdy z nas, każde życie, każde istnienie inną ma, swoją własną. Dlatego też potrzebujemy medytacji, kontemplacji, wchodzenia w przestrzeń ciszy, aby odnaleźć tam siebie. Siebie prawdziwego. Nie tego, jakim chcielibyśmy być, nie tego, jakim chcieliby nas widzieć inni, nie tego, o jakim marzą nasi bliscy, ale spotkanie siebie takiego, jakim naprawdę jestem. Takiego, jakim zeszłem ze źródła, z takimi właśnie talentami, zdolnościami, które umożliwią mi przejście mojej drogi, tej drogi, w najlepszy, najkorzystniejszy dla mnie i dla innych sposób. Bo kiedy, kochani, ja się rozwijam, kiedy rozwija się każdy z nas, to wpływa nawet nieświadomie, może niezauważalnie, na świadomość globalną, na świadomość danego społeczeństwa, w którym żyjemy, danego kraju, danego miasta, osiedla czy rodziny, w której doświadczamy naszej codzienności. I tylko pozostając przy sobie, tylko idąc własną ścieżką, tylko będąc prawdziwym sobą, jestem w stanie skorzystać z tej możliwości, jaką daje źródło, jaką daje góra, aby podnosić ziemię do nieba, aby wznosić planetę, na której żyjemy, do poziomu nieba, do poziomu źródła. Tak, aby miłość bezwarunkowa, która podzieliła się na dwa aspekty, męski i żeński, nieba i ziemi, ojca i matki, aby ta miłość mogła zjednoczyć się w nas, aby ta miłość mogła zjednoczyć się w pięknym tańcu mężczyzny i kobiety, nieba i ziemi, aspektu męskiego i żeńskiego, umysłu, ciała, duszy i serca. I do tego zjednoczenia, do tego uczucia pełni, bezwarunkowej, absolutnej miłości ma prowadzić nasz rozwój duchowy, ma prowadzić nasze podnoszenie świadomości.